Witajcie po dłuższym czasie, kolejny odcinek. Dzisiaj przedstawię Wam taką mini konsolkę Retro Arcade, która pochodzi z Chin. Jest o tyle ciekawa, gdyż jakby wyglądem przypomina dawne automaty arcade, bardziej może takie typu bartop, które teraz są produkowane. Pudełko samo w sobie ładnie wykonane. Tu jest też taka ogólna specyfikacja konsoli. Widać, że to jest system 64-bitowy, ekran 4,3 cala, wsparcie dla platform takich jak CP1, CP2, Game Boy Advance, Game Boy Color, Game Boy, tutaj też jest chyba Super Famiclone, Mega Drive, NES. Co mogę więcej powiedzieć? Do konsoli też są dołączone takie tutaj pady, które widać z boku. Tutaj też widzimy, jakie są wejścia. Tutaj widać, że jest ta manetka, taka gałka do sterowania jak w typowych automatach arcade. 6 przycisków, poziom głośności do regulowania, tutaj takie pokrętło, wejście USB, wejście audio-wideo, czyli cinche. No ten obraz jednak z tego, co tam się orientuję, jest trochę pogorszony, to jednak nie jest wejście Full HD. Wejście na dodatkową kartę pamięci, gdzie można po prostu jakby swoje ulubione rzeczy umieścić. Podłączenie, jeżeli nie chcemy na baterii, bo jest tutaj też możliwość użycia tego akumulatorka większego, to podłączenie po prostu za pomocą ładowarki telefonu, no i przycisk power. Teraz rozpakujemy pudełko, zobaczymy, co zawiera całość. Tłoczkę położymy sobie na boku. Jest to pierwsze otwarcie, więc tak naprawdę nie wiadomo, co jest jeszcze w środku. Instrukcja obsługi. Tutaj widać właśnie jakieś takie krótkie objaśnienie, jak podłączyć, do czego, jak można tutaj podłączyć tą konsolkę. Kabel audio-wideo, kabel USB wersja B do ładowania.
Konsola jest dosyć dobrze zabezpieczona. Widać, że <clears throat> zadbali o to, żeby nie uległa zniszczeniu podczas ewentualnego transportu. Coś się tu lekko przyblokowało mi. Ok. Mamy wyciągnięte. No, wszystko jest całkiem solidnie przygotowane. Tutaj mamy dwa pady. Może rozpakujmy jeden, zobaczymy, jak wygląda. Pady stosunkowo małe, ale jednak tutaj jakby ten wciskanie guzików całkiem dobrze wykonane, takie z półprzeźroczystego plastiku ciemnego. Wejście USB. No, drugi pad tak samo też zapakowany w ten sam sposób. No i sama konsola prezentuje się tak. Przybliżę trochę, żeby było widać. Czyli tutaj no, screen protector założony, to od razu sobie możemy go ściągnąć. Napis Retro Arcade. Tutaj jest ta gałka, bardzo przyjemnie pracująca. Guziczki też fajnie wykonane. Start, select. Z boku prezentuje się tak. Tutaj mamy pokrętło głośności. No i z tyłu wejścia. To widać, przybliżę troszkę do kamery. Dwa wejścia na pady USB. Wejście tutaj TV na kartę, ładowanie, power. O, nawet jest chyba naładowana. A, i to jest akumulator w środku. Także można ją też włączyć. Dobrze, to może zrobimy pierwsze włączenie. Zobaczymy, czy w ogóle działa. Jakoś tak bliżej przysunę, żeby było może lepiej widać ekran. Ekran się włączył. Obraz jest bardzo ładny, wyraźny.
No i wita nas menu. Może trochę pogłośnimy. Tutaj mamy różne tytuły. Można zmienić sobie chyba język w ustawieniach, to zaraz zrobimy to. Może troszkę przybliżymy tylko, żeby było lepiej widać. No, na razie widać, że jest wszystko po chińsku, ale podejrzewam, że pierwsze to jest język angielski. Więc o, jest English. W tym momencie menu nam się przełącza na język angielski. Widzimy tutaj, jakie gry są podgrane pierwsze. Cadillac and Dinosaurs, Kapitan Commando, Punisher, Street Fight, World of Fighter, Knights of the Round. Jeszcze troszeczkę wyostrzę. Three Wonders, World of Winning, Rayman, Rockman, F-Zero, Sonic. Także widać cały przekrój gier z różnych platform. Gunstar Super Heroes Battle. No i to wszystko. No i może zobaczmy sobie tutaj tą pierwszą grę, jak to wygląda. A, naciskamy A, wtedy startuje. Co jest uderzające, to jest obraz, oddaje bardzo ładne kolory. Może tego nie widać zbytnio na tutaj jakby na tym filmie. Mam troszeczkę słabsze oświetlenie, ale naprawdę obraz jest świetny. No i tutaj selectem wrzucamy pewnie kredyty. Naciskamy start. Tutaj ta głośność jest dosyć taka mocna, więc można sobie to trochę przyciszyć. No i zaczynamy. Reakcja jest bardzo dobra joysticka. No naprawdę wygląda to świetnie. Jak na konsolę, która kosztuje na znanym portalu aukcyjnym 199 zł, to naprawdę doznania są świetne. Też można ją po prostu podłączyć później pod telewizor. Także jest naprawdę warta swojej ceny, moim zdaniem.
Też wciskając Select i Start przechodzimy do takiego menu, gdzie można po prostu ustawić tutaj różne ustawienia naszego kontrolera, gry. Tutaj też jest archiwum save'ów, no i wyjście oczywiście też można zrobić. Tak to wygląda. Dodatkowo, co my jeszcze mamy ciekawego w tej konsoli? Na przykład odtwarzacz muzyki MP3. Tak to się prezentuje.
Up with it, girl, rock with.
No to tylko taki kawałek, wiadomo, żeby po prostu nie było problemów tutaj z jakąś, jak to się mówi, ochroną praw. To tylko jest takie jakby przedstawiam tutaj po prostu taki kawałeczek. To jest automatycznie gdzieś tam już po prostu jakieś przykłady tutaj wrzucone. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? To może też wyjdźmy B, to się chyba wychodzi. Co my tu jeszcze mamy? Obrazki, czyli można sobie też zdjęcia różne podgrywać. Też to całkiem fajnie wygląda. Kolory naprawdę są ładne, jakość obrazu też jest świetna, mimo że ta rozdzielczość no nie jest jakaś super wysoka, to przy takim małym ekranie to jednak daje radę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Też gdzieś doczytałem, że można też tutaj filmy odtwarzać na tym, więc jest to taki mały kombajnik multimedialny. Tutaj jest browser jakichś plików. Widać, że w grach tutaj coś się ładuje. Aha, tutaj coś się, a tutaj są te wszystkie gry, które są chyba załadowane tutaj, bo tutaj jest jednak tych programów, no gier znaczna ilość. No i tutaj też menu już teraz sound, można tutaj zmienić sobie na przykład na taki. No jest przyjemniejsze, nie takie plumkanie. Tutaj też podświetlenie, system info, dysk 16 GB wewnętrzny. Można też dołożyć kartę drugą, żeby powiększyć tą pojemność. No co tutaj mamy też takie menu Simulation, Transplant Games, to są jakieś, podejrzewam, Amiga.
Ciężko powiedzieć, co to jest. To jest wszystko. Tu TF Games to są te gry, które były bez karty. Simulation Games, no to mamy tutaj te wszystkie właśnie, no powiedzmy, nie wiem, weźmiemy sobie Game Boy Arcade, jakiś tytuł. No minusem jest to, że widać, że one są jakoś nieprzetłumaczone, a na arcade też są nieprzetłumaczone. No ale no nie wiem, załóżmy, co byśmy tutaj wzięli. No jakąś taką, nie wiem, co to będzie szczerze. A Alien vs Predator. No i start i.
Select your player.
No, czy chodzi to całkiem dobrze. Nie ma jakichś przycięć większych. Na ekranie nawet jak się dużo dzieje, to jest w miarę ok. No wiadomo, że nie można też nie wiadomo czego oczekiwać po tej konsolce, ale no jest świetna, bo przede wszystkim ma akumulator. Można go sobie wymienić na mocniejszy akumulator, na przykład jakiś markowy, no wiadomo, to jest najtańsza chińszczyzna. No, myślę, że dużo zabawy może to dać każdemu. Także tak to mniej więcej wygląda. Włączmy sobie jeszcze jakąś grę. Co my tutaj mamy jeszcze? Mega Drive, to może to zobaczymy. No może to. Ciekawe, co to będzie. No na przykład. No to troszeczkę minusem jest to, że jednak ten ekran jest rozciągnięty. I jednak jakby ta panoramiczność powoduje, że no troszeczkę ten obraz jest taki lekko zniekształcony, aczkolwiek przy takim małym ekranie to chyba nie za bardzo przeszkadza. A tutaj jest pauza. No zobaczymy, jak sobie radzi.
No, dynamika jest świetna. Znaczy nie czuć, żeby jakoś te klatki mocno zwalniały. Jedynie co mogę odczuć to, że te troszeczkę są chyba jednak te emulatory w niektórych grach, szczególnie tutaj czuć, że te jakby zakłócenia dźwięku, że to chyba nie jest tak jak w oryginale powinno być, ale ogólnie nie jest najgorzej. Podsumowując, jeżeli ktoś chce taką małą konsolkę, nie do poważnego grania, ale do takiej zabawy przenośną, gdzie jednak jest duży przegląd i wybór gier, gdzieś taką powiedzmy sprawić radość dzieciom za niewielkie pieniądze, gdzie jest dużo fajniejszych gier niż na zwykłego Pegasusa, a zresztą tutaj też praktycznie te gry same mogą być, to po prostu zachęcam i polecam, bo to jest cena no, naprawdę nie jest zbyt wygórowana. Tak jak jeszcze raz podkreślę, 199 zł na Allegro to nie są jakieś nie wiadomo jakie pieniądze, a no zabawy jest co niemiara. Także tak to wygląda ostatecznie. Tym miłym akcentem pożegnam się z Wami. Do następnego razu. Cześć.